Za chwilę zaprosimy Państwa na pierwszą rozmowę, rozmowę z radnym, panem Aleksandrem, Aleksandrem Pachą, który jest taką no, historią tego miasta także.
Pan Augustyn Pacha, były przewodniczący Miejskiej Rady Narodowej w Łaziskach, obecnie pierwszy zastępca przewodniczącego, ale ja wolę pana przedstawić inaczej, jako żywą historię Łazisk, bo jak pan sam stwierdził, jeszcze dziesięć lat przed drugą wojną światową przypisał pan się dożywotnio Łaziskom. Oddał pan po prostu całego siebie Łaziskom. Jak to było?
Od grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego rozpocząłem pracę w ratuszu w Urzędzie Gminnym w Łaziskach Górnych.
Jeszcze wtedy w Urzędzie Gminnym.
Tak. I pracowałem do wybuchu wojny światowej. W międzyczasie, w trakcie tej pracy dziesięcioletniej, uzyskaliśmy we troje dożywotnie etaty w Urzędzie Gminnym. I to był kolega Kalisz, Robert, kolega Reguła Jan i moja osoba, Pacha Augustyn. Po wojnie, już na w pierwszych dniach lutego, zeszliśmy się znowu wszyscy tutaj. Naturalnie zastaliśmy zaspalony ratusz, doszczętnie spalony. I urząd urządziliśmy w sąsiedztwie, w starym budynku szkolnym. I zabraliśmy się całą parą do roboty, do odbudowy ratusza spalonego, co nam się udało w ciągu dwóch lat.
I to jest ten ratusz, w którym obecnie jesteśmy.
Tak jest, jesteśmy tutaj. Łaziska Górne przed wojną nie miały kanalizacji. Droga główna, obok niej były rowy. Zabraliśmy się do roboty, do uporządkowania ulic, do poszerzenia. Tą ulicę od Mokrego aż do Zawiści poszerzyliśmy o cztery metry. Z każdej strony po dwa metry. Przeprowadziliśmy kanalizację i wyasfaltowaliśmy tą drogę. To były takie jedne z ważnych, początkowych robót.
Z tego, co pan powiedział, wiem, że Łaziska przed wojną miały jedynie trzydzieści mieszkań, w których było zaplecze socjalne tak zwane, czyli kanalizacja, doprowadzona woda.
Tak jest. Tak jest. To były budynki nadzoru kopalnianego, sztygarów, dyrektorów, który, którzy posiadali socjalne urządzenia w swoich mieszkaniach. Reszta nie było. A dziś tak się to zmieniło, że już cztery tysiące mieszkań posiada wszystkie urządzenia.
Cośmy dalej robili? Przystąpiliśmy do budowy wodociągów i kanalizacji i budowy nawierzchni ulic pozostałych, nie, żeby nie tylko było centrum. Bez przerwyśmy robili. Mogliśmy to robić, bo Łaziska Górne, mając na swoim terenie duży przemysł, jak elektrownię, kopalnię, zakłady chemiczne, huty, miały jednak pod względem finansowym dobre warunki i mieliśmy za co robić. Ludzi też żeśmy mieli, własne brygady, tak żeśmy dużo pod, z dziedziny gospodarki komunalnej po wojnie zaraz rozpoczęli robić i dużośmy zrobili.
A obecnie Łaziska. Co można powiedzieć obecnie o Łaziskach?
A obecnie Łaziska w pierwszych, pierwszych dniach po wojnie było pięć tysięcy mieszkańców. Dziś tu w Łaziskach jest dwanaście, a ogółem Łaziska po dołączeniu Łazisk średnich i dolnych liczą obecnie dwadzieścia dwa tysiące. Są piękne miasta. Dużo zieleni. Założyliśmy dużo parków. Obok tego osiedla była hałda żużlowa na, na przestrzeni około piętnastu hektarów. I właśnie generał Ziętek, chodząc po tym osiedlu, a nie można by tak tego było zalesić tutaj. I to od tego wypowiedzi tego słowa zaczęło się. I dziś hałda ta przedstawia piękny park. I nawet sprowadził tutaj, był zjazd leśników. Wojewoda Ziętek, wszystkich z całej Polski i pokazał im, jak na czerwonych z żużla hałdzie powstał park i las.
Panie Augustynie, zrobił pan już wiele dla Łazisk. Teraz zaskoczę pana może troszeczkę pytaniem. O czym pan jeszcze marzy? Co chciałby pan jeszcze dać Łaziskom? Pomóc w czym?
No ja już chyba nie, bo to ja już zbliżam się ku końcowi. Mam siedemdziesiąt sześć lat. To już tak nie, nie pójdzie.
Ale na pewno pan ma jeszcze jakieś marzenia związane z Łaziskami.
I jeszcze moim hobby było, żeby doprowadzić do całych Łazisk, a więc i górnych, i średnich, gaz, żeby je zgasyfikować. zgasyfikować. I ja mam pełnomocnictwa do gazyfikacji udzielone mi przez Prezydium Miejskiej Rady Narodowej. I udało nam się całe Łaziska Centrum Osiedle Zośka, Nowotki, ulicę Starowiejską. Obecnie gazyfikujemy tak zwaną Amerykę. Nazwa ma taka Ameryka.
Ameryka? Co to znaczy Ameryka?
Osiedle zamieszkałe też, też przez dwieście domków jednorodzinnych i tam idzie gazyfikacja na całe tempo.
Czyli w zasadzie pan już to swoje marzenie spełnia.
A dlaczego się to tak Ameryka, dlaczego się to tak Ameryka nazywa? To, to mnie wnuczka
Ale to nie jest chyba oficjalna nazwa, tylko taka potoczna.
Nie, bo to były własności Giszego, a w tym własnościach Giszego miał udział Amerykan Harriman. I dlatego on, on to tym zawiadywał i tak to powiedziało, zostało, że to jest Ameryka. Dzisiaj piękne osiedle składające się z dwustu domków, około dwustu domków i będzie zgazyfikowane, ma wodę, światło, kanalizację porządną.
Ale powiem y, może jeszcze jedno, że y, Rada Narodowa w Łaziskach rządzi od Ameryki po Pekin, bo taka nazwa też jest, prawda?
I teraz jest Pekin w Łaziskach Średnich. Jest tam piękna restauracja Gruna, Grunie otwarta. Nie wiem, czy się tam nie byli. Ale pod ten Pekin teraz będziemy ciągnąć gaz. Już są,
Czyli od Pekinu po Amerykę gazyfikujecie.
gazyfikujemy, tak jest. Tak jest. I już tam jest dokumentacja, już są rury na gaz w Łaziskach Średnich. No i w następnej kolejce jeszcze przyjdzie i Łaziska Dolne, i osiedle Brada.
Panie radny, czyli w zasadzie już, już pan spełnia to swoje marzenie. To już nie jest marzenie, to już jest rzeczywistość, tylko nie, skoń- nie dokończ...
To jest to rzeczywistość, żeby, żeby to jeszcze za mojego żywota, panie, wykonać, dokończyć.
dokończyć, tak. W takim razie no, życzymy po prostu, żeby właśnie tak się stało. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.